Wierszomania to wiosenne spotkania najmłodszych z poezją. W Policach impreza odbyła się po raz siódmy. piętnastego maja odbyła się kolejna edycja konkursu recytatorskiego organizowanego przez Policką Poradnię Psychologiczno-Pedagogiczną Wierszomania. Wzięły w nim udział dzieci z szesnastu przedszkoli i grup zerowych z terenu powiatu polickiego. Ideą konkursu jest propagowanie czytelnictwa wśród najmłodszych.
Proszę pana, proszę pana, rzecz się stała niesłychana. Zamiast deszczu u sąsiada dziś padała oranżada i w dodatku całkiem sucha. Fe nieładnie, fe kłamczucha.
Zabawę prowadzili uczniowie zespołu szkół w Policach. Publiczność wysłuchała wierszy autorstwa Jana Brzechwy, Juliana Tuwima, Doroty Gellner i innych znanych pisarzy książek dla dzieci.
Tak się godzin wyznaczonych pilnie zawsze trzyma, a to już po jedenastej i słowika nie ma.
Wierszomania zakończyła się wręczeniem nagród i upominków wszystkim uczestnikom. Najlepszymi okazali się Dominika Walenciak z przedszkola numer sześć, która zajęła pierwsze miejsce, Wiktoria Modrzyńska ze szkoły numer osiem, miejsce drugie i Szymon Mickiewicz z przedszkola numer sześć, który zajął trzecie miejsce.
Dla ochłody zjadłem całą czekoladę, owocową marmoladę i na koniec mogę przysiąc kolorowych groszków z tysiąc. Teraz siedzę smutny w trawie, z kolegami się nie bawię. Czemu? Bo mnie boli brzuszek, oczek mały łakomczuszek.